Halo, halo, witam wszystkich. Dzisiaj filmik trochę inaczej nagrywany, a to ze względu na to, że chcę Wam powiedzieć o nowościach i tylko, że tak powiem, w ten sposób jestem w stanie na razie to z-, zrobić. Ech, Dzisiaj powiemy sobie o formacjach, powiemy sobie o uzbrojeniach, armaments i powiemy sobie o inskrypcjach, a także powiemy sobie o tych atakach z dystansu. Także proszę bardzo, słuchamy i po kolei. Przede wszystkim, dlaczego nie mogę Wam pokazać? Dlatego, że te wszystkie nowości weszły tylko i wyłącznie dla królestw, które są w K V K dwa lub w okolicach K V K dwa. Jak widzi-, jak wiecie, ja jestem już znacznie później, jestem w sezonie zdobywców i informacja od Lilith jest taka, że wszystkie królestwa będą miały dostępną tą aktualizację w okolicach dwóch, a nawet trzech miesięcy. Także no, dla mnie te dwa trzy miesiące naprawdę brzmi fatalnie. Nie podoba mi się to w ogóle, no ale rozumiem, że chcą tutaj przetestować to na młodszych królestwach i dopiero później wprowadzić to dla wszystkich. Szkoda, że tak długo, bo w ogóle ta cała, że tak powiem, aktualizacja trwa masę czasu, no ale dobrze, miejmy nadzieję, że przynajmniej będzie ona, e, dobra. Także jeżeli to się tylko pojawi, to wtedy oczywiście pokażę to z filmikiem z mojego miasta. A na razie mamy trochę screenshotów i mamy trochę informacji, więc od razu do nich przechodzimy. Przede wszystkim jeśli chodzi o formacje, to są one dokładnie takie same jak w moim poprzednim filmiku na ten temat, więc możecie sobie tam przejrzeć historię na te, i jest tam filmik o aktualizacji i właśnie o tych formacjach jest tam dokładnie powiedziane i są one dokładnie takie same. Tutaj jak widzicie w prawym górnym rogu jest wybrana już Wedge Formation, ta, która daje pięć procent dodatku do obrażeń skill damage, do tej aktywnej umiejętności, także bardzo fajnie, ale widzimy też po prawej stronie, że mamy tutaj dodatki do statystyk. A to dlatego, że w formacji będziemy mogli jeszcze dodać cztery różnego rodzaju uzbrojenia i te uzbrojenia będą nam dawały statystyki. Jak widzicie, są one przeróżne, niektóre dają nam nawet dodatek do obrażeń dla barbarzyńców albo dla siege. Także z tego, co słyszałem, one są dosyć losowe, więc, yy, nie jest to tak, że dostaniemy na pewno jakąś rzecz, tylko możemy tutaj dostawiać bardzo różne statystyki, możemy mieć bardzo dużo szczęścia i na przykład dla mnie szczęściem byłoby dostać dużo statystyk na łuczników, ale możemy mieć też pecha i wtedy będziemy dostawali właśnie obrażenia na barbarzyńców albo siege. Na szczęście będziemy mogli te nasze uzbrojenia wrzucić do recyklingu, czyli będziemy mogli je wymienić na jakąś walutę, za którą będziemy mogli kupować inne uzbrojenia. Także to jest fajne, że, że nie będą, nie będziemy zbierać znowu jakichś, że tak powiem, różnych rzeczy bezużytecznych i nie będziemy mogli się w żaden sposób ich pozbyć. Także tutaj myślę, że to od razu jest fajnie przygotowane. Natomiast zobaczcie, tutaj mamy tylko dwa te uzbrojenia i już te statystyki są całkiem niezłe, a finalnie będziemy mogli użyć czterech. Także tutaj naprawdę jest o co walczyć, bo te statystyki możemy trafić bardzo fajne. Tym bardziej, że tutaj mamy, widzicie, jest, mamy je generalnie niebieskie, fioletowe i złote, czyli eh, mamy elitarne, epickie i legendarne. No gdybyśmy tu wrzucili wszystkie legendarne, to podejrzewam, że te statystyki mogłyby być naprawdę bardzo fajne. Natomiast co jest też ważne, jeśli chodzi o te uzbrojenia, one są przypisane do danej formacji i do danego dowódcy, więc będą działały tylko wtedy, jeżeli użyjemy danego dowódcy z daną formacją. Czyli jeżeli ktoś tutaj użyłby Edwarda z inną formacją, tak, to wtedy to nie będzie działać. No i tak samo jeżeli użyłby innego dowódcy, ale z tą Wedge Formation, to też to nie będzie działać. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest użyty Edward i kiedy ma włączoną właśnie tą Wedge Formation. Także to jest ważne, bo jeżeli w trakcie bitwy będziemy chcieli sobie zmieniać te formacje, to musimy też brać pod uwagę to, że zmieniając formację tracimy te nasze uzbrojenie. No i to będzie właśnie pytanie, czy w trakcie bitwy będzie nam się opłacało zmieniać te uzbrojenie? Raczej nie. Wątpię, że na początku będą gracze przygotowani do tego, że będą mieli właśnie pod jednego dowódcę, nie wiem, opcję trzech albo czterech różnych formacji, które mogą zmieniać i nadal mieć dla nich dobre uzbrojenie. No ale to tylko na razie takie, yy, takie moje przewidywania wstępne, że tak powiem. Dobrze. Jeśli chodzi o to, gdzie będziemy zdobywać te wszystkie nasze uzbrojenia, to będzie taki nowy budynek, który się nazywa State Forum. I tutaj na pewno będę polecał, żeby go jak najszybciej wymaksować albo wrzucić na jak najwyższy poziom. Tutaj widzimy, co będziemy dostawać. Mamy, może na następnym screenshocie, mamy Daily Travel Chances, które to są takie wydarzenia, za które będziemy płacić punktami akcji i będziemy dostawać właśnie te uzbrojenia. Daily Dispatch Chances też jest z tym po, y, związane i będziemy tutaj też mieli e, szanse na, e, że tak powiem, lepsze nagrody, tak? One też będą rosły. Widzimy, że na dziesiątym poziomie pojawiają się te dispatch chances, których nie ma do dziesięciu pozi-, do dziesiątego poziomu, więc na pewno ten dziesiąty poziom będzie bardzo ważny. No i oczywiście będziemy chcieli mieć tych szans jak najwięcej i jak najszybciej, tak? Czyli, e, zobaczcie sobie, na dwudziestym piątym poziomie to wszystko wygląda bardzo fajnie. Wydaje mi się, że ten dwudziesty trzeci poziom też jest całkiem niezły, ponieważ on od tego dwudziestego piątego tak bardzo się nie myli, a powinien być, e, sporo tańszy. Natomiast, e, nie myślcie sobie, że tak łatwo sobie wbijecie ten dwudziesty piąty poziom w jeden dzień, tak to jak to jest z tymi budynkami od technologii K V K, ponieważ, e, zobaczcie, mamy tutaj informację, że nie będziemy już na dwudziestym piątym poziomie dostawać, dostawać tych Sage Testimony. Sage Testimony będą działały bardzo podobnie jak, e, Books of Convent, które zbieraliśmy, żeby podwyższyć zamek na dwudziesty piąty poziom. Pamiętamy, myślę, wszyscy, kiedy chcieliśmy już osiągnąć te nasze jednostki Tier pięć, jak to bardzo kosztowało, tak, że trzeba było płacić klejnotami, żeby je kupować i żeby właśnie wrzucić ten dwudziesty piąty poziom. I tutaj będzie bardzo podobnie. Mianowicie, żeby wrzucić dwudziesty piąty poziom tego, mm, tej budowli, trzeba będzie zużyć w okolicach dwustu tysięcy klejnotów. Także może to nawet nie jest tak źle, że to u nas wejdzie za dwa trzy miesiące, bo będzie można już sobie zbierać na to, żeby, e, żeby tego użyć. Także jeżeli, e, tutaj pierwszy taki bardzo ważny punkt, jeżeli jesteście tym zainteresowani, to moi drodzy, zbierajcie klejnoty, zbierajcie klejnoty, bo to będzie na pewno bardzo ważna rzecz. Także zalecałbym tutaj bardzo ostrożność w wydawaniu klejnotów przez najbliższe tygodnie i miesiące. Więc, y, generalnie wydaje mi się, że bardzo, y, ci, którzy wymaksują sobie, to na początku będą mieli lepszy start, będą po prostu mieli tych uzbrojeń więcej i wszystkiego więcej będą produkować od początku, co się na pewno gdzieś tam zwróci. Ech, a że te statystyki są całkiem niezłe, to wydaje mi się, że, y, że gra jest war-, warta świeczki i warto być na to przygotowanym. Dobrze, co dalej? Oprócz tego wyobraźcie sobie, że będziemy oprócz tych, yy, uzbrojeń, które mamy, będziemy mogli jeszcze dać im is-, inskrypcję, czyli tak jakby ten specjalny talent, tak jak mamy i-, ekwipunek albo ikonę. Tutaj te, e, inskrypcje też są bardzo mocne. Zobaczcie, tutaj mamy opcję, że będziemy mieli dziesięć procent mniej jednostek poważnie rannych. No to fantastyczne. Coś takiego to ja bym chciał mieć na każdym swoim marszu, no bo w ten sposób będziemy oszczędzali i przyspieszenia, i nasze surowce. To naprawdę fantastyczne. Nie wiem, jak to można zdobyć, ale na pewno bardzo coś takiego bym chciał. Oczywiście tutaj to są inskrypcje już na te legendarne. Podejrzewam, że te rzeczy legendarne będą naprawdę bardzo, bardzo trudne do zdobycia. Szczególnie na początku i one pewnie będą od nas wymagały czasu. Także podejrzewam, że na początku większość graczy będzie gdzieś tam oscylowała w tych epickich, a później dopiero przejdzie na legendarne. Bardzo podobnie do tego, jak mieliśmy choćby z legendarnym ekwipunkiem, tak? Na początku mało graczy miało ten legendarny ekwipunek, a później doszliśmy do tego momentu, że, że ten legendarny ekwipunek już nie jest taki, że tak powiem, totalnie niedostępny. Także myślę, że tutaj będzie bardzo podobnie. Co jeszcze mamy? Zobaczcie, tutaj obniżamy prędkość marszu przeciwnika o dwadzieścia procent na pięć sekund. Fantastyczna sprawa. Tutaj są same legendarne, więc będą naprawdę mocne rzeczy. pięćdziesiąt procent zwiększamy prędkość swojego marszu, opuszczając strukturę, czyli świetne do skakania po farmach, tak? Trwa to dziesięć sekund, także nie, nikt nas nie dogoni przez te dziesięć sekund. Tutaj mamy jeszcze zwiększenie marszu o dziesięć procent, a tutaj dziesięć procent więcej zadajemy obrażeń od skill damage. Także naprawdę fantastyczne rzeczy. Trochę się boję, jak to będzie wyglądało w relacji graczy pay to win to free to play. Jak zwykle te update'y powodują, że więksi gracze na krótki moment, ale jednak na jakiś tam moment zdobywają jeszcze większą przewagę. Czyli wyobraźcie sobie, że teraz mamy tą różnicę między mniejszymi graczami a większymi, czyli teraz mieliśmy na przykład ekwipunek, teraz mieliśmy tą, mieliśmy dowódców, mieliśmy tą technologię K V K, a teraz jeszcze do tego dojdą właśnie uzbrojenia, a na te uzbrojenia jeszcze wejdą inskrypcje. Natomiast wydaje mi się, że może to będzie tak, że nawet ci najwięksi gracze nie będą mogli zrobić sobie tych legendarnych uzbrojeń na wszystkie marsze i będą mieli jedne takie fantastyczne, super, ale będą mieli też te słabsze, więc będziemy musieli po prostu atakować te słabsze od nich marsze, no i jakoś po prostu sobie dać radę i myślę, że z czasem każdy gracz będzie mógł tutaj to zdobyć. I wydaje mi się, że to też jest jakiś tam plus dla graczy, którzy są w endgame, bo już ja na przykład jestem na takim poziomie, że, że wiecie, że już za bardzo nic nie potrzebuję, jeśli chodzi o ekwipunek. Robię tak, a może sobie zrobię to, a może tamto i wydaje mi się, że, że to może być tutaj naprawdę fajną taką sprawą, gdzie znowu będzie jakieś odświeżenie. Natomiast boję się, że znowu to będzie całe mnóstwo klikania, które codziennie trzeba będzie niestety odbyć.
Mam nadzieję, że będą jakieś takie szybkie sposoby, żeby, żeby sobie to zrobić, więc na pewno będzie to dodatkowa praca, doda-, dodatkowe ustawienie, ale gdzieś tak ja tak czuję, że, że jeżeli sobie już ustawię jedną formację na jednym marszu, to po prostu będę tej formacji używał. Mi się bardzo podoba ta wedge formation i podejrzewam, że mniej więcej będę szedł po prostu w tą formację niemalże na wszystkich moich marszach, ale oczywiście zobaczę, na ile mi się to będzie opłacało, tak? Czyli czy tego jeszcze nie jestem pewny, czy opłaca się na przykład inwestować, że wszystkie moje marsze idą w tej samej formacji, czy może będzie się lepiej opłacało, żeby każda forma, każdy mój marsz szedł w innej formacji, czy to trzeba będzie jakoś dopasowywać. To jest jeszcze zagadka, której na razie chyba odpowiedzi nikt nie zna. Musieli, to naprawdę trzeba będzie przejść tutaj do testów i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Ok, ostatni punkt na mojej liście. Miałem jeszcze powiedzieć o tych Range Attacks, więc tak, wchodzą Range Attacks i będą one dostępne dla wszystkich jednostek, więc nie tylko Siege, tak jak było to w Power K V K, yy, tylko będzie to we wszystkich op-, we wszystkich marszach, tak samo w kawalerii, tak samo to będzie u łuczników, więc cała ta, że tak powiem, gadka, że Siege będzie bardziej wykorzystany w grze, bzdura, wydaje się, że wcale nie, w ogóle to nie jest prawda. Ech, no ale cóż, trudno, nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Natomiast jak będzie to działać? Żeby stworzyć taką wieżę, będziemy potrzebowali dziesięć sekund. Natomiast żeby ją, żeby wrócić, że tak powiem, znowu do naszego marszu, który może się poruszać, będzie to trwało pięć sekund. Kiedy wieża jest zbudowana, ona zadaje tylko normalny atak, czyli nie, nie dajemy wtedy tego uderzenia ze, z, z aktywnej umiejętności. Natomiast oczywiście no plus jest taki, że ja atakuję kogoś, a ktoś nie atakuje mnie w ogóle, tak? Więc jest to na pewno fajna opcja, dopóki ktoś, że tak powiem, nas nie osaczy, bo jeżeli on zacznie nas już atakować, to oczywiście będzie to dla nas minus. Kiedy będziemy chcieli zmienić właśnie na normalny marsz to, co mówiłem, będzie to trwało pięć sekund i w trakcie tych pięciu sekund nie zadajemy normalnego ataku, a tylko kontratak. Więc jeżeli ktoś złapie tą naszą wieżę pięcioma czy sześcioma marszami, a my jeszcze nie będziemy w odwrocie, to naprawdę poczujemy to. Więc to jest takie trochę e, ryzykowne zagranie, granie tymi wie-, wieżami, czyli ono będzie dobre, jeżeli nikt mnie nie zaatakuje. Natomiast jeżeli ktoś mnie zaatakuje, kiedy ja jestem w formie tej wieży, no to będzie to naprawdę dosyć dotkliwie bolało. Także nie wiem, czy, e, czy to rzeczywiście jest jakaś przyszłość gry. Wyobrażam sobie, że jest opcja taka, że na przykład przygotowujemy się do obrony jakiegoś terenu w polu, ustawiamy swoje marsze w jakiejś mniej więcej linii, za tymi marszami albo na wysokości tych marszy ustawiamy mnóstwo tych naszych yy, że tak powiem, wież i wtedy wróg rzeczywiście, jak będzie chciał nas zaatakować, walcząc z naszymi marszami, będzie jeszcze obrywał od, yy, od tych wież. Natomiast czy te wieże będą atakowały automatycznie? Wydaje mi się, że nie, że trzeba będzie jakoś wybrać ten atak. Jak to będzie wyglądało, kiedy ja na przykład będę miał trzy marsze w polu i dwa, dwie wieże, jak będę mógł nacelować na te marsze wroga? Nie jestem pewny, jak to będzie działało i czy to w ogóle będzie dobre. Wydaje mi się, że do ataku na kogoś będzie to raczej słabe, ale może to być bardzo fajna rzecz, która zblokuje wyskakiwanie marszy, czy to z bramy, czy to z miasta, tak? Często ludzie tak robią, że właśnie chowają się pod bramą i wyskakują na dwie sekundy. Wydaje mi się, że to zostanie w ten sposób zblokowane, bo wystarczy, będzie, wystarczy nam ustawić kilka wież naokoło jakiegoś miasta. Jeżeli on będzie chciał wyprowadzić z niego jednostki, to od razu nasze wieże będą go mocno atakować i nie będzie miał po prostu takiej możliwości. Także pod tym względem wydaje mi się, że może to być fajne, ale tak jak mówię, jest jeszcze mnóstwo rzeczy, które na ten temat dopiero zobaczymy. Ok, to wszystko, co przygotowałem dla Was dzisiaj na ten temat. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że trochę to rozjaśniło. Dajcie znać, jeżeli u Was coś już takiego jest. Jeżeli to macie i macie się czym podzielić, to napiszcie w komentarzach, bardzo mnie to naprawdę interesuje. Natomiast wszystkim innym dziękuję, no i po prostu czekamy, czekamy, aż, aż to do nas przyjdzie i będziemy mogli zobaczyć, a ja będę mógł pokazać w pełnej okazałości. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!